Cześć, w tym odcinku Beauty Buzz będzie się działo. Sprawdzimy trend no make-up i jakie gwiazdy zaczęły go lansować od nowa. Odwiedzimy nowy Instytut Medestelle, odpowiemy na trudne pytania, m.in. o stężenie witaminy C w kosmetykach. Będą nowe książki, będą nowe podcasty i gość specjalny naszego odcinka Agnieszka Niedziałek, która podzieli się z nami tym, jakie newsy i trendy przywiozła z targów w Hongkongu. Oglądajcie. A teraz czas na kosmetyczną ploteczkę. Porozmawiamy sobie o trendzie no make-up, który przez wiele lat kojarzył nam się z bardzo delikatnym, prawie niewidocznym makijażem. To się zmieniło, kiedy w 2016 roku piosenkarka Alicia Keys pokazała się na jednej z gal totalnie sauté. I kto by pomyślał, że 8 lat później podobną sensację wywoła gwiazda lat 90., można powiedzieć nawet seksbomba Pamela Anderson. Tak, właśnie Pamela Anderson zaczęła pojawiać się bez makijażu, w wersji bardzo naturalnej, sauté, na różnego typu wydarzeniach filmowych i jak się okazuje, ma się z tym świetnie. Pamela Anderson sama powiedziała o tym, że chce wyglądać tak, jak ma na to ochotę i chce dbać o siebie na własnych warunkach. Może to nie przypadek, bo ostatnio okazało się, że została współtwórczynią marki kosmetycznej. Razem z Marie von Berndt, niemiecką influencerką i modelką, założyły markę Sonsi. Kosmetyki, które opierają się na bardzo prostych formułach i pozwalają dbać o skórę kompleksowo, od wewnątrz i od zewnątrz. Jeżeli Pamela Anderson zdecydowała się pokazać bez makijażu, myślę, że każda z nas może spróbować to zrobić. Taki trend bardzo mi się podoba. Na mapie Warszawy mamy nowe miejsce beauty – Instytut Medestelle. Na warszawskim Żoliborzu powstał gabinet, klinika, która zachwyca nie tylko wystrojem, ale też podejściem do pielęgnacji zgodnym z zasadami korneoterapii. To miejsce zostało stworzone przez twórczynię marki Medestelle, dr Małgorzatę Chełkowską i Jolantę Zwolińską. Jolantę Zwolińską zapewne doskonale wszyscy znacie. To jest jedna z bardzo ważnych postaci w polskiej branży kosmetycznej. Kobieta, która stworzyła marki Soraya, Dermika, Jonel i Medestelle. Pani Jolanta powiedziała, że zawsze jej marzeniem był własny gabinet kosmetyczny i spełniła to marzenie dopiero w 2001 roku, otwierając Dermika Salon and Spa na warszawskim Żoliborzu. W 2013 w tym miejscu powstał Instytut Jonel, a dzisiaj pod tym samym adresem znajdziecie nowoczesny, piękny, designerski Instytut Medestelle. Zdradzę Wam, że to, jeżeli widzicie na mojej skórze ten glow, to efekt zabiegu z witaminą C, który miałam przyjemność wypróbować i powiem Wam, że było to niesamowicie przyjemne doświadczenie, a podczas masażu twarzy w Instytucie Medestelle można po prostu zasnąć.
Bardzo lubimy świętować branżowe jubileusze, a w tym roku będzie wielka okazja, by świętować. Podczas 48. Kongresu i Targów LNE w Krakowie będziemy obchodzić 30-lecie LNE w Polsce. Na samym początku, czyli 30 lat temu, LNE to był magazyn oraz kongresy połączone z targami. Dzisiaj to także platforma wideo COSSMEO, podcasty Żyj Kolorowo, a także prężnie działające media społecznościowe i wydarzenia, które organizujemy w Warszawie. Na przykładzie LNE świetnie widać, jak przez to 30 lat zmieniała się branża beauty w Polsce, by osiągnąć ten pułap, na którym jesteśmy dziś, czyli jeden z najciekawszych rozwojowych kierunków w Europie. A na 48. Kongresie i Targach LNE spotkacie nie tylko 300 najlepszych polskich i światowych marek, ale też kilkudziesięciu wybitnych ekspertów branży beauty, którzy wystąpią na 5 kongresowych scenach. To będą 2 dni pełne świętowania, inspiracji i wiedzy. Do zobaczenia w Krakowie 29-30 marca. Na rynku pojawił się już trzeci tom bestsellerowej serii Kosmetologia autorstwa dr Anny Kołodziejczak, wydany przez wydawnictwo PZWL. Te książki sprzedają się jak świeże bułeczki, a to dlatego, że są pełne praktycznej wiedzy i są tak naprawdę lekturą obowiązkową dla każdego kosmetologa, czy dla studentki, czy dla osoby, która już pracuje w gabinecie. W trzeciej części kosmetologii pojawiają się zarówno aspekty teoretyczne, jak i mnóstwo praktycznych wskazówek dotyczących m.in. tego, jak radzić sobie w przypadku problemów skóry, takich jak chociażby trądzik, trądzik różowaty, przebarwienia, starzenie się. Nowością są też informacje dotyczące leczenia różnych stanów i problemów skóry głowy. Co ciekawe, wiele miejsca poświęca się tu także zabiegom zaawansowanym estetycznym, takim jak chociażby stymulatory tkankowe, mezoterapia czy peelingi chemiczne. Nie zabraknie też praktycznych informacji na temat bezpieczeństwa zabiegów, przeciwwskazań do konkretnych zabiegów i sposobów na minimalizowanie ryzyka powikłań. Dodatkowo w książce znajdziecie też kody QR, które odsyłają do praktycznych wideowskazówek. To jest pozycja obowiązkowa w bibliotece każdego profesjonalisty.
Stężenie witaminy C w kosmetykach. Czy więcej znaczy lepiej? Czy to jest prawda, czy to jest mit? Nie całkiem łatwo odpowiedzieć na to pytanie, bo chociaż witamina C jest niewielką cząsteczką i wydawałoby się, że sprawa jest prosta, w rzeczywistości tak nie jest. Witamina C jest ważnym składnikiem kosmetyków, pozwalającym osiągnąć szereg potwierdzonych naukowo skutecznych rezultatów, jeżeli chodzi o pigmentację, antyoksydację przede wszystkim, ale także działanie przeciwstarzeniowe i produkcję kolagenu w skórze. Natomiast sama cząsteczka witaminy C kwasu askorbinowego jest bardzo wrażliwa i nietrwała. To druga strona jej skuteczności. Jeżeli chcemy dostarczyć rzeczywiście duże stężenia, na przykład kilkanaście, może nawet 20% witaminy C w kosmetyku, to musimy się zastanowić, czy nie zaskutkuje to fotodegradacją czy degradacją chemiczną. Często więc obniżamy Stężenie witaminy C do pojedynczych procentów po to, żeby rezultat działania był lepszy i żebyśmy nie byli narażeni na obecność produktów jej przemian chemicznych. Dodatkowo po to, żeby witamina C była optymalnie dostarczana do skóry, stosujemy jej pochodne, takie jak estry, na przykład palmitinaniowe. Widać więc, nie potrafimy łatwo odpowiedzieć, czy to prawda, czy to mit, ale warto się zapoznać z tym tematem.
W branży beauty coraz więcej uwagi poświęca się nie tylko wypaleniu zawodowemu, ale też tematom związanym ze zdrowiem i komfortem psychicznym. Warto zainteresować się projektem Masz Sens, którego inicjatorem jest marka Arcana Cosmetics. W tym projekcie są zarówno podcasty, webinary, jak i dostępne są medytacje mindfulness. Ja polecam Wam szczególnie podcasty, podczas których poruszane są tematy nie tylko zdrowia psychicznego, ale też wypalenia zawodowego, satysfakcji z pracy, tego jak nie dać się obciążyć problemom klientów, ale też porady biznesowe, jak dbać o własny gabinet. Gośćmi są m.in. psychoterapeuci, psychodietetycy, eksperci biznesowi i trenerzy mindfulness. Dodatkowo na stronie maszsens.org możecie wypełnić ankietę, która bada poziom satysfakcji z pracy, ale też poziom wypalenia zawodowego. Po wypełnieniu takiej ankiety na mail otrzymacie informacje o zaleceniach, jak zadbać o swój dobrostan w pracy. Sprawdźcie koniecznie ten projekt. A teraz czas na kosmetyczny test. I w tym odcinku Beauty Buzz pokażę Wam produkty podologiczne marki Farmona Professional z linii Podologic Medical. To są dwa niewielkie produkty, ale bardzo przydatne i ułatwiające pracę podologom. To jest olejowe serum do skóry i paznokci z problemem onycholizy oraz żel do skóry i paznokci z problemem grzybicy. Ten pierwszy produkt, czyli serum olejowe, to jest preparat, który regeneruje, nawilża i odżywia skórę oraz paznokcie. Zapobiega rozdwajaniu się płytki i łamaniu, co jest szczególnie ważne dla osób z problemem onycholizy. W środku znajdziemy olej rycynowy, oliwę z oliwek, ceramidy, olejek miętowy i witaminę E. Żelowe serum łagodzi podrażnienia, nawilża skórę i tworzy na niej warstwę ochronną, a dzięki precyzyjnemu aplikatorowi preparat możemy nałożyć tam, gdzie jest to konieczne. Jeśli chodzi o skład tego żelu, zawiera Lactobacillus ferment, Dermosoft Decalact Liquid, olejek lawendowy, ekstrakt z aloesu i alantoinę. Te dwa niewielkie produkty są niezwykle pomocne zarówno dla podologów, jak i dla ich pacjentów, ponieważ przyspieszają i potęgują efekty terapii gabinetowych. W tym odcinku Beauty Buzz naszym gościem specjalnym jest Agnieszka Niedziałek, trycholożka i włosomaniaczka i sprawdzimy, jakie trendy i nowości przywiozła dla nas z Hongkongu. Aga, byłaś gościem specjalnym targów Cosmoprof w Hongkongu. Powiedz, jakie trendy i nowości tam Cię zafascynowały?
Przede wszystkim zauważyłam, że trend na mikroigły, które możecie kojarzyć z pielęgnacji twarzy, wchodzą powoli też do pielęgnacji skóry głowy.
Sama jeszcze nie wiem, jaką mam na ten temat opinię, ale zauważyłam, że powoli staje się to bardzo wyraźne. Druga rzecz to forma ampułek. Bardzo mocno widać takie skoncentrowane kuracje, przede wszystkim na porost do skóry głowy, stymulujące czy też witaminowe, wiele z antyoksydantami, właśnie zamknięte w takie jednoporcjowe szklane ampułki. Kolejna rzecz to biofermenty. Myślę, że ten trend jest taki wciąż trwający, ale w Hongkongu zaobserwowałam dużo biofermentów z herbat. Myślę, że to nikogo nie powinno zdziwić, w końcu Azja, ale właśnie z różnych herbat. Czarna herbata, biała herbata, oczywiście też zielona herbata królowały. No i ostatnia rzecz to może taki bardziej gadżet, a mianowicie filtry na prysznic. Zdecydowanie większy nacisk jest tam kładziony na zmiękczanie wody i jej uzdatnianie. I są to nie tylko takie zwykłe zmiękczające filtry, ale też filtry z dodatkami przeróżnych składników, czy to właśnie antyoksydantów, czy też składników zapachowych, żeby też naszym włosom dodatkowo nadać piękny zapach. No i właśnie jeszcze wszelkie zapachy, czyli na przykład szampon perfumowany, bardzo mocno pachnące kosmetyki. Moim zdaniem taka topka.
Aga, wiemy już, co robiłaś w Hongkongu. Powiedz nam, jaka była Twoja misja? Jak tam się znalazłaś?
Za pierwszym razem, czyli rok temu, pojechałam na targi Cosmoprof do Hongkongu z własnym stoiskiem, z własną marką, ale tym razem zostałam zaproszona jako KOL, czyli Key Opinion Leader, coś jak influencer, abym zrobiła unboxing nowości, które pojawiły się właśnie po raz pierwszy w tym roku na targach Cosmoprof i po prostu wyraziła swoją opinię na temat tych produktów.
Aga, ja nie mam żadnych wątpliwości, że Ty jesteś włosową trendsetterką i to jest miejsce, które jest po prostu idealne dla Ciebie. I tak jak Wam mówiłam, teraz jest czas na to, żeby polscy specjaliści ruszali w świat i tam działali i reprezentowali nasz kraj. Także gratulacje i mam nadzieję, że przy następnej okazji będziesz też nam przywozić różne ciekawe trendy i nowości, nie tylko z Hongkongu, ale z całego świata. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Beauty Buzz.